Koszenie drugiego pokosu mamy, sierpień. Się poczekało, trochę trawa po żniwach teraz stara się zrobiła. Zawsze ileś bel będzie. Tak na suszy. Tyle co popada, troszeczkę kropelki i tak pada od marca. Nic nie pada, powiedzieć. I tak na suszy to dobrze urosło. Trawa aż leży. Dobra, ja to podniosę. Wolę tutaj poprzeczniaki zrobić. Dalej i tyle. Żeby nie ugniatać bardzo ziemi. Przy rowie to wtedy rośnie trawa właśnie wysoka.